Siemano widzowie, w dzisiejszym filmie zagramy rankedy na Reloadzie, znowu na Unrealu oczywiście. W tamtym odcinku powiedziałem, że tego się nie da grać, ale wiecie co? Czas sobie samemu zaprzeczyć. W dzisiejszym odcinku muszę zrobić przynajmniej dwa winy na tym reloadzie, albo przynajmniej top 2. Nie wiem, jak ja to zrobię, ale zrobię to. Ja to po prostu wierzę, ja to wiem, że ja to zrobię, no nie, jakby never back down, never what, never give up. No i co, widzowie, nie zapomnijcie wbijać do mojego Discorda, link macie w opisie i koniecznie wbijajcie, bo można ze mną pogadać, jeżeli jesteście nowi, to bardziej, jeżeli wam się podoba mój content, zawsze coś będzie można ze mną popisać, bo jestem tam bardzo często aktywny. Jak mi się nudzi, to sobie tam czasami siedzę na kalu, więc zapraszam. Zostawcie subika, bo dobijamy 1000 subskrypcji i no nie mogę się doczekać. Na 1000 subskrypcji na pewno zrobię jakiegoś tego streamka, live'a, nie wiem co. No więc warto subskrybować mnie, bo będzie ciekawie. No będzie się dużo działo. Na 1000 subskrypcji mam jeszcze zamiar zrobić coś, czego jeszcze nie było. Znaczy coś, czego jeszcze nie było na moim kanale, ale wiadomo, o co chodzi. No nie? No i co, zostawcie lajka i lecimy. Dobra, a więc pierwsza gra. Jesteśmy, polecimy od razu na Tiltedy. Ale teraz ja mówię, teraz ja już się nikogo nie boję. Dobra, lecę na ten budyneczek. Opsa. O, to GG, no to GG. Leży, ale go robiłem, jestem taki dobry, ja pierdzielę. Tu pyk, tu pyk. Bo ja bym tylko wyciszył troszeczkę grę, żebyście nie mieli za głośno. Pyk, wyjdę. Oj. A, on piknie. Jezus Maria, co ty trafić nie umiesz, człowieku? Co prawda mój plan był taki, żeby mu podmienić, ale... Dobra, lecę w kolejnych wywalony w te bandaże. No gdzie ty jesteś? Tu jest, pa. O, o. Tylko że ogółem on ma pewnie więcej HP ode mnie, więc ja zrobię coś takiego. Nie. Ja już myślałem, że on mnie zabije, co ja zrobiłem najlepszego. Ale mocne zagranie, nie? Mocne zagranie akurat, to było fajne. Idę tam, bo tam się strzelali. O, pyk, mamy coś. 150? Nie, myślałem, że on mnie tam... Nie, no nie. Nie, jestem jakiś inny po prostu. O, dead. <laughs> To jest jakiś sztucer. Ło kurde, fioletowy PMik. O, dobra. Ciekawe, czy to będzie mądre zagranie z mojej strony, bo coś wątpię. Albo nie, dobra. Leży. Tylko że teraz to szybko zniszcz. Dobra, kręcę sobie boksy jakieś. Op. 30? A. Kliknij. Jezus Maria, jaki fart, że dostaję, tylko dostaję z 60 stron, nie? Jeszcze pompa za 30. Krak. Dawaj, dawaj. Dead. Nice.
Aha, aha! Zero pingowiec, pa. Ja pierdzielę. To są jakieś żarty? To są jakieś żarty? No i co? I masz kraka. No i teraz będzie człowiek gościa z kałaszkiem się bała, mnie zabije pewnie inny z pleców. Dobra, nieważne. Ja to jeszcze wygram, ja to jeszcze wygram, ja to jeszcze sklaczuję, ja wam mówię. Ja w to wierzę. Jest jakiś chłop. Nie, no to... Ziomek, co ty robisz w tym krzaku? A, no ja dostaję... Dobra, żartowałem, że ja to wygram. Tylko dostaję z 60 stron. Chłop kampi w krzaku na reaktywacji. Nieważne, tej gry nie było. No i gówno. Oj, zaczynamy znowu. O, no to GG. Elo. Ja pierdzielę, ziomek, mam minigana. GG, good game. O kurde, no to było mocne, to było mocne, nie ukrywam, no. Hop. Aha. Ty, kamikadze. Czy ja ci mogę dać? Kamikadze włącza God Mode'a, nie? Dead. Ja pierdzielę. Ci ludzie to czasami są naprawdę... Ja daję takie słabe pompy tym ludziom. Op. U! U! Do lob! Ale go robiłem, nie? To było mocne, to było mocne, tak szczerze, nie? O! To już nie jest spoko, nie? Ziomek! Nie, dobra. Leżysz, nice. Dziękuję tutaj panu. No patrz, no. On gdzieś tu chodzi. Co za menda. A tu jeszcze jeden był w ogóle kampiący. No to nieźle wam powiem. Jeszcze mi zabrał killa. I on tu dalej siedzi i kampi. Pa, kolejny, kolejny, pa. Co on robi? Mogę mu koła postawić tak naprawdę. No nie, no nie, no ziomek, no. Chłop nawet po kewie. Nie. Do jasnej cholery. Przecież mi coś zaraz... On mnie dojeżdża. Teraz już dojeżdża. Pa, pa. Greedy mu tańczy, nie? Znaczy greedy, no jakąś emotkę mu tańczy, bo mnie wkurzył. No build, no no build, no. No no build. Ty! O kurde. Nie. Jak mnie zabijesz? A, nie zabijesz mnie to, więc nie będę dokończać. Mój plan był taki, żeby go zabić rybką, no ale <laughs> nie wypalił, no. A to jest ten. No trochę debil, nie? A ten to ja nie wiem, co robi, pa. Interesujące.
80! Ziomek, wchodzisz mi na 50-50, kiedy masz... Nie, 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 zostaw, zostaw, zostaw! Dziękuję. I co ty próbujesz teraz zrobić, ty? Dobrze mu poszło, dobrze mu poszło, tak? Dobrze mu poszło. Co to jest? No okej, nawet nie wiedziałem, że to jesteś ziomek. Za pierwszym! Zero pingowiec. Nie, zostaw, zostaw! Nie, no! Kręć się, kręć się! Kręć te boksy po prostu. Zostaw mnie, człowieku! Ty jesteś chory! Nie, no, nie, no zostaw mnie. Nie. Jezus Maria, jestem taki dobry i tak go orobiłem. Nie, jestem najlepszy tą grę po prostu. Ja jestem tą grę najlepszy, no. No tam jest jeden, to ja sobie w niego pójdę. Ty, no to jest ta menda, chodź tu. Leży. Czy ja mogę trafić? O, dlatego ci dam jakieś 90 i ty się zaczniesz healować, patrz. A czy ty się możesz healować? O. Hop. Nie, no nie, no nie, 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 nie. To się nie dzieje naprawdę. Taki no-scope, taki no-scope. Człowieku, nie, ciesz się, że ci oszczędziłem. Dałem ci tyle, nie. Dobra, to jest ostatnia gra, bo nie wyrobię się z montażem. I tak się pewnie nie wyrobię jak zawsze, ale wiadomo, o co chodzi, tak, wiadomo, o co chodzi. Pocę się, pocę się, dobra. Teraz w tej gierce ostrzegam was, będę się mniej odzywać, ale będę bardziej się skupiał na grze. Bo to nie jest takie łatwe, okej? Gadać i grać jednocześnie, to trzeba mieć taką podzielność uwagi, której nie mam, ale staram się. No dobra, ogółem to z nim szybko poszło, tylko dostał pompę za 65, ja nie wiem, jak ci ludzie tego to takie pompy dostają. Nie! Chodź tu. No unlucky, kolego, no unlucky. No unlucky. Ale plan był dobry, tak? Plan był dobry. Jakiś był. Hop. Nie, dobra. Chodź tu. Leżysz? Oj, oj, oj. Bohaterka, bohaterka! <laughs> Bohaterka! Tylko tym razem mi pompa zaczęła pompić na bohaterkę, nie? Nie, no, nie. Zero pingu!
No, no. Na, na, na. Helna po prostu, helna. Ta pompa nie strzela. Dobra, muszę się skupić, bo... Zgiń, dziękuję. A ten... Ja powiem tak, nie wiem, jak ja mu nie dałem tego kołna. Nie no, jak tak robi. Mhm. Fajny damage, a teraz fajnie się ucieka, no. No i co on zrobić w takiej sytuacji, no? Iść daleko matu, no ale... Ale tu jest kolejni ludzie, tu są. Mhm. <laughs> GG's. Miałeś coś dla mnie chociaż? Mm. Mhm. No spoko. Ty! Leży. No ziomek, ty zgiń. No. Jeszcze mi wysprzęgl więcej damage. O! A teraz zrobił akurat one pickaxe, no. O! A teraz zero pingu. Pelikan. Ja pierdzielę, no kolejny! Teraz chyba ja zawiję nawroty, bo elo. Piję sobie biga. No powiem tak, ten pelikan był już dobry. I tu był jeszcze ziomek w ogóle, nie? Zostaw, zostaw mnie! Złoty spas, złoty spas. 1 HP mam, 1 HP. Ten leci twardo w UK, ten leci twardo w UK, pelikan. Ej, dobra, wchodzę w niego. Dawaj, dawaj, dawaj! No dobra, ale... Dobra, to jest taki farciarz. Pa, no i ten już ucieka, no. Co za menda.
Pelikan zginął, zabiłem go, ale jestem naprawdę, jestem z siebie dumny, bo on był dobry, on był dobry, trzeba przyznać, on był dobry. Cracked. Leży. Ale dostał. 120. Dead. Też miałeś spasa? Dead. A pierdziel. A mówiłem, ja mówiłem, że ja po prostu muszę mieć tego, że się muszę przestać odzywać, bo to tylko mi szkodzi, tak. Mówiłem wam, zrobimy wina i top 2? Mówiłem wam, mówiłem wam. Znaczy, tak naprawdę ja uważam, no dobra, top 2, ale jakby nie moje kombinowanie ze sztucerem, to by tak nie było. Dobra, widzowie, a więc zrobiliśmy wina. Czy ja coś miałem dodać? Czy ja coś miałem dodać? No wiem o tym, że pewnie teraz większość z was jakby nie będzie tego o tym wiedziało, ale właśnie, to jest tylko dla nielicznych, to jest tylko dla nielicznych. Zamierzam, jak nie wiem, jak będę mieć czas i będę mieć więcej czasu, może ferie jak w lutym jakoś, bo na Śląsku, no nie, no to zamierzam otworzyć kanał, w którym będę grał w Minecrafta, bo bądźmy sobą szczerzy, tak? Fortnite jest tak nudną grą już teraz, dosłownie nie da się w niego grać, nie ma co robić, a w Minecrafcie jest tyle możliwości. Człowieku, tam masz tyle bloków, tam możesz wszystko zrobić, nie? A w Fortnite dodali jakiegoś kałacha, znaczy, no, jakiegoś kałacha, jakąś katanę. No zajebista gra, nie? No i dlatego mam zamiar otworzyć drugi kanał z Minecrafta. No i wtedy będzie to jakoś podzielone. Na pewno wiem o tym, że kanał ten z Fortnite'a będzie zupełnie jakby mniej publikowany, czyli że filmy będą na przykład, nie wiem, co 4 dni, 5, a z Minecrafta będą opublikowane co jakieś 7 dni, no bo z Minecrafta ogółem ciężej się uważam, że robi się filmy takie, bo ja ogółem mam pomysł robić w typu filmy hardcore, jakieś, nie wiem, no rozumiecie mnie, one block, takie różne typu tego rzeczy, tak, że po prostu już takie dłuższe serie, no nie? No i właśnie taki jest mój plan z Minecrafta, tego po prostu będą trochę rzadziej filmy, no ale będą lepsze te filmy. No i co? To jest tyle z tego wszystkiego. Nie zapomnijcie wbijać na mojego Discorda, link macie w opisie, jak wam mówiłem, no i wbijajcie, no bo ja tak wam mówię i...